No hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Gravmir, witam serdecznie w kolejnym odcinku z Serious Sama, Seriousa Sama, a nie Serious Sam, no poważnego Sama. <laughs> e, bodajże którym odcinku? Siódmym? Chyba. Szóstym, siódmym? Coś takiego. Chyba szósty? Nie, nie, nie jestem pewien. Także zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy w ostatnim mo- momencie odcinku. Trochę amunicji pozbieramy. Idziemy przed siebie właśnie. Gdzie tu się udać? Czy tędy? Kamikaze. Ale obszar strażnicy to, to przeszliśmy. Świątynia Ptach. Ptach, nie wiem jak przeczytać. Paw, Ptach. Chyba Ptach. Metropolia, właśnie, Metropolia. O, o. O, tu może być wesoło. Coś mi się zapowiada. Poprzez te kamikaze nie. Nie to chciałem. Okej. Okay. Odejdź. Dobra. No, tu może być wesoło. Jak będą co chwilę się pojawiać, to może być wesoło. Ią. Ią. Wątpię, że te drzwi są otwarte, skoro jeszcze biegną we mnie. Plecy. Właśnie. Dobra. O! <laughs> Tak piciu, piciu. Będziemy do nich strzelać, bo chyba nie ma wyjścia zbytnio. No co chwilę coś biegnie do nas, no goddammit. Jak tu zacząć normalny odcinek? No nie da się. Okej. Ło, piękne trafienie. Piękne. No to już nie. Nie, nie, nie. No halo, coś się ten, nie? To się skończy kiedyś. No bo tu nie możemy pójść, bo zamknięte te wielkie wrota. Ciekawe, czy w ogóle będziemy mogli tam pójść. No nie, no ludzie, no co jest? <laughs> Może tam mam dalej iść po prostu. Bo to oni co bez końca będą tak się pojawiać. Zobaczmy, czy tu w ogóle otwarte jest, czy coś. No tam jeszcze biegnie, patrz. No nie, no zamknięte, no co ja tu zrobię? Nic nie zrobię. Musimy przetrwać ten atak kamikazowy.
No dobra, ale tu nic więcej nic nie widzę.
They never learn.
No, they never learn. Nigdy się nie nauczą, właśnie, dokładnie. Dobra, trochę amunicji. Pancerza nie weźmiemy, bo mamy dwieście równo. Tylko ten czerwony daje nam... O Jezu, gołębie, wypadł. To ładnie trafiłem, o żeż to. Kurkowańce. Bum. Ja tak mogę cały dzień. Nie wiem jak wy. <laughs> Dobra. O kurde, i się narobiło ich. O. To nieciekawie, nieciekawie. Hmm. Bum. Trochę fajerwerków, nigdy nie za wiele. Możesz, wy paskudy. Tak chcecie się bać? Dobra, mamy tysiąc amunicji. Ja mam czas. Nie wiem jak wy. Mamy czas. Radyjko, słuchawki sobie załączyć i z minigana odpalić. Jeszcze lecą, no patrz jakie uparte bydle. Dobra. No ja nie wierzę po prostu. Ciekawe jaka następna fala przeciwników będzie. Mam nadzieję, że nie szkieletory. Jeszcze coś tam leżeć powiedziałem. O właśnie.
That's right. It's all in the wrist.
Dokładnie. O, paczka amunicji, fajnie. Bum, bum. Mhm. Tego bym się nie spodziewał. Dawaj, dawaj. O, ty. O, ty parszywa. Mhm. O, wy parszywce. No halo. Bum. Bum. No weź traf tam. No robi się ciekawie.
Now that's a lot of bull.
Mm, dokładnie. A lot of bull. Oj, za dużo byków, za dużo byków. No nie, no szkieletor. <laughs> Za co? Jeszcze mechanoid, no fajnie. Czy tam bio... bio... Nie, coś takiego. Zapomniałem nazwy. Bum. Fajnie, że granatnik mamy. Tylko amunicja może się skończyć, to mnie martwi. Dobra, na klatę gościu. Lasery może? Ale będzie głośno, kur. Rakiety.
Bum. Bum. O, nie trafiłem. Teraz trafiłem. Ojejku, kolejna fala szkieletorów. Nienawidzę ich. Chyba w każdej części są denerwujący. No. He, he. Nie ma, nie ma, nie ma. Szybciej to mi się amunicja skończy niż oni. Dobra. Było blisko. Jeszcze kolejna fala. Mhm. Ja już nie mam pomysłu, czym ich tu mordować. Ciśnij, ciśnij, ciśnij. Bum. Koniec. Dokładnie, lepiej bym tego nie ujął. Ale zobaczmy sobie jeszcze te boczne wejścia. Wątpię, ale może coś otwarte? Coś otwartego będzie. Nie. Nie. Zamknięte niestety. Kurde, szkoda. No po co to jest, skoro zamknięte? No niestety. Tego nie wie nikt. Hmm. Zobaczmy tylko jeszcze te. Chyba że o czymś nie wiem, co jest możliwe. Nie, też zamknięte. No trudno, to idziemy dalej. Przeżyliśmy ten, te, te parę fal przeciwników. Ojejku, dużo ich, dużo ich. Fajnie, że w, w, staty, w statystykach jest podana liczba. O, i po poziomie. Okej, zawsze jak są te cutscenki, zawsze następny poziom się robi i kończy ten obecny. Hmm. No nieźle, nieźle. Ciśniemy. Żywioł czy nie? Co my tu mamy? A nie, klucz jakiś. O kurde, co to jest? Okej. Indiana Jones to może nam nas zazdrościć tylko. <laughs> Hmm. Nawet nie wiem, co to. <laughs> Tam w notatkach pewnie zapisane. Uuu. Jeden sekret był. Uuu, okej. Hmm. To ciekawe. Ciekawe gdzie? Nie wiem. Dobra. Alley of the Sphinx. Aleja Sfinksa. Yy, Teby. Aha, droga do Teb. Czy coś. Uuu. O kurde. Trochę przyciemno. A nie, dobrze. Chyba jasność zostawiłem tak, jak była ostatnio. Nic nie ruszałem, bo jest elegancko.
No to niezła droga, tylko nie wiem... Dobra, nie będę przyciszał. Dobra, dobrze jest wszystko. Mikrofon ustawiony elegancko. O jeden stopień tylko przyciszyłem. Ale to po prostu tak o. Mi się wydawało, że za głośno. Bum. Kamikaze. Nie. Patrz, patrzywy, no. <laughs> Tu nie ma zbytnio do gadania nic. U. Nią, nią. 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 Bojaszek. Nie, nie trafi na klatę go. Dobra. To nie zdążyłem go trafić. Bum. Dobra, poszedł. No i nie mamy minigunów. O, teraz spojrzałem w ogóle. O, szkoda. Lipa, lipa. Wypadł, powiedziałem. Patrz, przeżył. He, he, he. Kulek go zabił. U. Czy miałem go się sięgnąć? Mhm. Coś podejrzana sprawa tutaj z tą amunicją. Ty może spadnie i się zabije? Nie. No gościu, chodź, nie mam czasu na ciebie. Co za... Menda, no, chodź tu. Dobra, poszedł. Co za dziad. Myślałem, że spadnie i się zabije, to by było śmieszne. Nagranie. Bum. Dobra, poszedł, poszedł, poszedł. Nie, nie, nie. Poszedł, poszedł. No, no. Prawie. Dobra, mamy amunicję i pancerz. I miksturkę, której nie możemy nigdy wziąć. <laughs> Za dużo życia. Jak zwykle. Dobra. Shit. Oho, skorpiona słyszę. No ciekawe jak ja go... A nie, dobra, strzelbą damy radę. Nie ma szans. Dobra, poszło. Nie trafiłem. Nie. Zostawcie mnie, kościste. Kościotruty. Mhm. Dobra, poszedł sobie. Gdzie jest ten dziad? O, tu jest. O, ty parszywy. Hu. Hu. Ją. Kotlety ze skorpiona. Kto chce? Kto chce? Dobra, lecimy. <laughs> U, mamy rakiety. No, tylko dziesięć chyba.
Double kill. Nie, więcej. Triple kill. Dobra. Byczek, weź, nie szalej. <laughs> W razie czego odskoczyłem. Kurde, fajna droga, ale tu coś mi się zapowiada niewesoło. O, jeszcze lepiej. No, dziadu, padaj. Mamy kanon. Uuu, armata.
Look at the size of that thing!
Shit. No, spójrzcie na ten właśnie rozmiar. Mam tu na myśli broń. Ju, to mi się podoba. Jum, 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 najlepsza broń. Tylko mało amunicji niestety. Boom. Po prostu full ataka. Patrzcie. Ja pierdzielę, rozrywa wszystko. Dobra, mamy save'a, czyli już się zbliżamy do tego wejścia. A, już, okej. Jeszcze wybucha, patrz. Podoba mi się, podoba mi się. Troszkę armora, żeby mieć max. Tu apteczki nie weźmiemy. Tu duże otwart-, duża otwarta przestrzeń, to mi się już nie podoba. Wiadomo, w każdej chyba grze tak jest. Ale prze-, przede wszystkim w Serious Samie. Aha, gdzie tu iść właśnie? Pancerz mamy, okej. Uuu, biegną, widzę, widzę. Znowu to samo, powtórka z rozrywki, tak? Aż się... O, nie trafiłem. Bum. Dwa. Double kill. Jop, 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 jop. Co tu jeszcze? Aha, biegną, dobra. Ją, ją. <laughs> A się bawić można. Ją, ją. O, już nie zdążyłem. Ją, ją. Bum. Tam chyba kamikadze się rozerwał. No, wariat. Bum. To jak to? To było dziwne. Myślałem, że go trafię. Podejrzana sprawa. Ach, z wyskoku chciałem. Bum. Jeszcze kamikadze. O, o. Bum. Zaraz sobie zobaczymy te dwie nowe wiadomości. Oj, bo to nowe miejsce. Podrapać się muszę. Dobra, już. <laughs> Okej. Muzyka robi robotę, wiadomo, w tym tytule. Hmm, jeszcze biegną. No to pewnie zamknięte będzie, to nie ma sensu tam iść nawet. Jum, jum. O, nie zdążyłem. O, żeż nie dałem rady. Serducho dostaliśmy, spoko. Bum, bum. Amunicji full? Okej. Wątpię, że to będzie otwarte, ale sprawdźmy. Przede wszystkim to tamto właśnie. <clears throat> Wejście. Bo może coś tu będzie. No coś musi być, bo po coś, po coś ten obiekt jest, nie? O, nie można, no niestety. A, zobaczmy sobie wiadomości. Aleja Sfinksów. Nieopodal Teb. No tak, to ja wiem. Działko. S B C. A, kule W P. Wypełnione uranem. Mmm, uran? Nieźle. Taka bombka, można by powiedzieć. Bombowe kule. <laughs> No tak właśnie też podejrzewałem. Serduszko weźmiemy i zacznie się cyrk. Sześć kul, to nie będę marnował. Dobra, poszedł. Jeszcze pieczyki lecą. O, fuck, nie trafiłem. Jaki drifter, halo. Bum. O, żeż ty. No nie mogę trafić. No. Och. Nie wierzę. O, żeż ty. Przeżył, skubany. To już nie przeżył. Jeszcze coś? Tam się otworzyło, to okej. Czyli tu już myślę, że coś może być. Ale nie jestem pewien. Dlatego sobie zobaczymy. No nic, no kurde, to po co to jest? Sprint albo szybszy bieg by się przydał. <laughs> Amunicji full, okej, dobra. Tam się otworzyło. To po co to jest? Skoro nie da się wejść? No szkoda. Powinno jakieś pomieszczenie coś zrobić. No nic, no puste, no kurde, szkoda. Mm, tutaj coś jeszcze mamy? Co to jest? Nie widzę nawet. Amunicja, to full mamy. To nie. Nie potrzebujemy tego. Bum. Terere. Tururu. Dobra, ciśniemy. Co my tu mamy? A, kanon. Czyli po polskiemu, po polsku <laughs> rakiety, po polsku armata, tak jest. Mamy pilsy, czyli tabletki.
Uuu. O kurde. A, jakieś miejsca. A, pewnie te cztery żywioły musimy rozłożyć z tego, co, co wiadomo, bo po, po coś to zbieraliśmy. No, duże miejsce, to będzie rozruba jak nic, na maksa. Dobra, spoko. Luzik, no problemo. Już, tak? Naglądaliśmy się? Halo, halo. No, gro. A, no dobrze, bo musi nam pokazać. Nie no, fajnie, fajnie, podoba mi się. I ładnie to wygląda. Ale duża otwarta przestrzeń, czyli no wiadomo, będzie rozruba.
What are you waiting for? A one-liner?
<laughs> Na co czekacie? <laughs> Dobry, te teksty czasami są dobre. Plecaczek sobie weźmiemy, wiadomo. Zawsze uzupełnimy tym amunicję. Bum! Pierwszy żywioł, nie wiem jaki, no ale... Nią, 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 nią. No nie trafiłem, ale ja... Bum. Okej. Dobra, idziemy drugi żywioł dać. Będzie szybciej. Aha. Bum. Nie trafiłem, no właśnie. Nią, nią. No jak to? Pod, pod pachą mi przeszło chyba. Y, a, tutaj, dobra, dobra, jesteśmy. Drugi plecaczek. Fajnie. Bum. Jeszcze dwa. No to będzie rozruba jak nic. O, nie, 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 dobra. Mm, mm. Nią. Nią. Tak, odrzuciło. He, he. O, żeż o. Bum. Żywioł wody. Tak mi się bardziej skojarzył niż kółko jakieś z krzyżykiem. I jeszcze ostatni, chyba ogień, czy... Nie wiem, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Z niczym mi się jakoś nie kojarzy, z żywiołami, przede wszystkim te kule. Dobra, mamy ostatnie, tam mamy plecak, także spoko. Jesteśmy uratowani. Tu dwa paski jakieś takie śmieszne. No to wesoło się robi. Mamy plecaczek. Kamikaze się pozbądźmy. I lecimy. Łosie. <laughs> Możesz ty. Bum. Po prostu na hita wszystko mamy. Z urana, uran, urana, Boże, z uranu. Takiej kuli to uranowej, o może tak bym to określił. Wielkości. Hmm. Tego jaszczurka trzeba. Bum. Ominęło go? Nie. O. Bum. Uuu. Dobra, jeszcze tutaj jaszczurek. Kurde. Przerąbane. Ale daliśmy radę. Bum. Tu nic nie ma. Wszystkie żywioły rozdane. Rozłożone znaczy się. O, może tak. Coś mi tu jeszcze warczy, no. Śmiesznie na klatę przyjął. <clears throat> Nie miał zbytnio wyjścia chłopak. <clears throat> Ojej, gardło mi siada. <gasps> Co to się pojawiło? <clears throat> Świątynia Ptah. <clears throat> Oj. <clears throat> Oj, czekajcie, czekajcie, przepraszam może. Mam nadzieję, że nie ogłuchliście. <laughs> Ojejku, pićku zawsze pod ręką dobrze mieć. <clears throat> Użyj czterech żywiołów, no to wiemy o tym. Co to kurde jest? Ja nie mo- większego nie mogli dać. Nie no, i tak jest wielki. O, skubany. Dobrze, te kule uranowe mamy. Oho. Się nam nie skończyły. To jeszcze małe się robi. Co to, matrioszka? What the hell? What the fuck? Matrioszka. Dawaj, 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 dawaj. No, z jednego mniejszy się robił, ale ja. No to mi się nie podoba. Kurde, kurde. Dawaj, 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 dawaj. Nie. Poszedł. Dobra, jest, dobrze jest. Bum. Bum. Przez dwóch? Oj, chyba nie. To duży jest, żeby przez dwóch strzelić. No, na klatę gościu. Bum. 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 Lawowe jakieś golemy, potwory. Ale muzyka robi robotę, ja pierdziu. Fajne. Kule wybuchają. Dobra, ciśniemy dalej. Mamy jedną wiadomość. Enemy. Aha, no właśnie, co to było? Golem lawy. No i śmiesznie trochę ktoś tak jakby wyciął tekstury. W sensie ramkę wokół niego. Ten, ten ogień. <laughs> Od trzech do trzydziestu metrów. Mhm. Metabolizm nieograniczony. Mhm. I nie pytam się dlaczego. <laughs> Chłop z lawy.
Oj, Pićku, nie odbijaj mi się. Dobra. Poziom zaliczony. Także elegancko. A nie, przepraszam. Myślałem, że już, okej. To mnie gra zmyliła. Gdzieś tam Serious Sam drepcze. Sprintuje z rakietnicą. <laughs> A, a może i koniec, bo myślałem, że to pokazuje całą naszą drogę, jaką przebył sam. Huh. Tak, koniec poziomu. Spoko, dużo się działo. Karnak. Uuu. Karnak, okej. Zobaczmy, Karnak. Ale wiecie co? Karnak to już będzie w następnym odcineczku. Ja wam tylko mogę informację. Teby, Karnak. Uuu. Okej, takie coś. Tak mniej więcej to wygląda, spoko. Fajnie, fajnie. Ja się z wami żegnam, a ra-, i raz wraz z Serious Samem ciśniemy sobie do zakończenia odcineczka. O, właśnie. <laughs> Chciałem co innego, wyszło co innego. Nieważne. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, pa pa.